Witam serdecznie. Dzisiaj nauczymy się zgrywać zdjęcia z aparatu fotograficznego na komputer. W tym celu na samym początku założymy sobie folder, który zawsze polecam zakładać na dysku D o dowolnej nazwie, ale dzisiaj zrobimy to wyjątkowo na pulpicie. Docelowo polecam robić to na dysku D. W tym celu naciskamy prawy przycisk myszki, szukamy opcji nowy i obok pojawia się folder. Klikamy. Jest tutaj już nowy folder. Dajemy mu jakąś nazwę, najlepiej nazwę, która będzie się kojarzyła ze zdjęciami. To na przykład będzie zdjęcia. Wciskamy Enter i mamy nowy folder o nazwie zdjęcia. Gdy już to zrobimy, wyciągamy aparat, z którego chcemy zgrać zdjęcia. W moim przypadku jest to właśnie ten aparat. Podłączamy go do komputera. Wcześniej już został podłączony kabel do komputera. Podłączamy teraz aparat do odpowiedniego wejścia przy pomocy odpowiedniego kabla. To jest bardzo ważne. W tym momencie powinien zacząć działać aparat. W tym wypadku to jest zielona kropka. I mamy menu PC. Wybieramy menu PC w menu aparatu fotograficznego. Różne aparaty różnie mają. W momencie, gdy aparat przetwarza informację, świeci się czerwona lampka. I w tym momencie też pojawia się na komputerze nowy folder, nowy dysk. Dysk wymienny, najczęściej nazywa się tak dysk każdy, który ma możliwość przechowywania danych i przetwarzania ich, a także zgrywania ich, w przypadku na przykład pendrive'a, w przypadku aparatu fotograficznego, czy też telefonu komórkowego. Najłatwiej otworzyć tutaj opcję otwórz folder, aby wyświetlić pliki. To jest opcja, która też ma tak jakby folder, przypominająca folder i też wchodzimy w to. Tutaj musimy wejść w kartę pamięci, różnie w różnych aparatach różnie to jest, ale w tym wypadku mamy rozwiązane to w ten sposób, że pojawiają nam się konkretne pliki ze zdjęciami. Aby skopiować je, bądź też przenieść w całości, musimy je wszystkie najpierw zaznaczyć. Zaznaczamy wszystkie, widzimy, są podświetlone na niebiesko. I teraz uwaga, w momencie, gdy chcemy je przenieść i zachować oryginał w aparacie, używamy opcji kopiuj. Opcji kopiuj. A w momencie, gdy chcemy opróżnić pamięć aparatu i nie mieć ich już w aparacie, używamy opcji wytnij.
Powtarzam, opcja kopiuj zachowuje oryginały w aparacie, a więc zdjęcia są dostępne nadal w menu aparatu, a opcja wytnij likwiduje oryginały z aparatu i przenosi je na komputer. Ja zawsze proponuję dawać opcję wytnij, ze względu na to, że zwalniana jest pamięć w aparacie, przez co zdjęć można zrobić więcej i nie martwiąc się o to, że nam braknie miejsca, gdy na przykład pojedziemy gdzieś na wycieczkę, że nie będzie miejsca na aparacie. Zawsze polecam wyciąć je i przenieść do folderu, który wcześniej utworzyliśmy na pulpicie, czyli do tego. Aby to zrobić, używamy opcji wklej, czyli przyciskamy lewym przyciskiem myszki i szukamy opcji wklej. I też oto w tym czasie następuje wklejanie tych zdjęć do danego folderu. W tym momencie menu aparatu świeci się czerwona lampka. W tym czasie absolutnie nie można tego aparatu odłączać od komputera. Przed chwilą zmieniła się lampka czerwona w zieloną. Tym samym można też dokonać odłączenia. I tak oto mamy wszystkie zdjęcia już w menu, w folderze zdjęcia na pulpicie. A tutaj mamy menu aparatu i tutaj ten folder jest już pusty. Wychodzimy z menu aparatu, zamykamy, zostają tylko nam zdjęcia, które mamy na komputerze. Możemy sprawdzić, czy one są. Wszystkie zdjęcia wygląda na to, że jednak są w menu komputera, w folderze zdjęcia. Wszystko się zgadza i w tym momencie, gdy już wspominałem wielokrotnie, jest już zielona lampka, możemy odłączyć aparat. I tym samym sygnał dźwiękowy poinformował nas, że aparat został odłączony i zabieg został przeprowadzony ze skutkiem pozytywnym. Dziękuję serdecznie za uwagę. Życzę miłego użytkowania.